Kilka tygodni temu moje media społecznościowe obiegła informacja na temat tego, że recykling plastiku to ściema i chciałam zrobić na ten temat wideo, ale potem przypomniałam sobie, że już mam na ten temat wideo i w związku z tym <laughs> pomyślałam, że nie ma co się powtarzać. Jednak jako że recykling jest mega gorącym tematem i według mnie w większości miejsc recykling jest greenwashingiem, to właśnie pomyślałam, że na tym warto by się było skupić i dzisiaj będziemy omawiać powody, dla których renewcell, firma recyklingująca materiały, ogłosiła upadłość i dlaczego według mnie to wszystko było jak najbardziej do przewidzenia. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest SHOF, bo SHOF to jest firma, która produkuje z materiałów z recyklingu i która jest zrównoważona i która jest idealnym przykładem na to, że da się, słuchajcie, da się być firmą zrównoważoną produkującą z materiałów z recyklingu, jeśli tylko się chce i podejmuje się dobre decyzje. Cześć, ja mam na imię Ania i interesuję się modą, zrównoważoną modą, ekologią, dlatego właśnie ten recykling jest jak najbardziej w kręgu moich zainteresowań. I kiedy usłyszałam, że renewcell ogłosił upadłość, to oczywiście zrobiło mi się przykro, bo zawsze kiedy słyszymy o tego typu inicjatywach, takich inicjatywach, które mają sprawić, że moda będzie czymś bardziej zielonym, bardziej dostępnym, to od razu jesteśmy pełni nadziei, jednak później zdajemy sobie bardzo szybko sprawę z tego, że większość takiego, wiecie, tej otoczki naokoło tych działań jest po prostu skonstruowana w taki sposób, aby te inicjatywy nie mogły odnieść sukcesu. Renewcell to firma skandynawska, która miała ze ścinków materiałów produkować materiały celulozowe, czyli wiskozę albo lyocell. Ich mega supermocą było to, że ten materiał, który udawało im się wytworzyć z tych ścinków, był dużo lepszej jakości niż jakiekolwiek inne materiały z recyklingu i też właśnie w związku z tym mógł być wykorzystywany do produkcji nowej odzieży. No ale ze względu na to, że byli ulokowani w Skandynawii i ze względu na to, w jaki sposób w ogóle ich współpraca z markami odzieżowymi przebiegała, no nie wiem. Wręcz jestem zdziwiona, jeśli ktokolwiek nie spodziewał się tego, że ta firma prędzej czy później będzie musiała upaść. No bo o co tutaj chodzi? No słuchajcie, chodzi o to, że przede wszystkim zwróćcie uwagę na ich lokalizację. Jak to jest możliwe, że pomimo iż cały przemysł tekstylny jest ulokowany na tak zwanym globalnym południu, to tam się znajdują fabryki, to tam się znajdują miejsca, w których wytwarza się materiały, szwalnie, tkalnie i inne. A tutaj nagle mamy jakiegoś takiego oseska, który decyduje się być w Skandynawii, gdzie ceny za wszystko są mega wysokie, czyli też na przykład sama obsługa fabryki sprawiała, że ceny tego materiału były jakieś niesłychanie wysokie i tak dalej. No nie wiem, jakoś po prostu od razu już to ze mną dziwnie leży. Dodając do tego fakt, że jako iż chcieli produkować ze ścinków materiałów, To ciekawym jest dla mnie, skąd te ścinki chcieli brać. Przecież skoro, jak powiedziałam przed chwilą, większość produkcji jest ulokowana w Afryce, Azji albo Ameryce Południowej, to te ścinki musiały najpierw do nich przyjeżdżać, potem te gotowe materiały musiały od nich odjeżdżać gdzieś do szwalni, gdzie potem miałyby być zamieniane w ciuchy. I samo już to, sam ten proces produkcji, sam ten proces logistyczny, wydaje mi się, zwłaszcza z perspektywy obecnie szalejącej ultra fast fashion mody, czymś zupełnie, zupełnie bez sensu. Bo firmy potrzebują materiałów tu i teraz, a nie za pięć, sześć, a może dziesięć tygodni. Tak? Dodając do tego to wszystko, czego dowiedziałam się po mojej rozmowie z Olą, może pamiętacie, w zeszłym roku rozmawiałam z Olą ze Świadomego Konsumenta Mody i swoją drogą polecam Wam jej konto na Instagramie, ponieważ dzieli się tam bardzo dużą ilością przydatnych informacji. No i rozmawiałyśmy wtedy o tym, w jaki sposób fabryki w Azji pozyskują materiały. Otóż to nie wygląda w ten sposób, że na przykład firma H and M czy jakaś tam inna Reserved decyduje się kupić jakiś konkretny materiał w jakimś konkretnym wzorze i wysłać go do szwalni. Nie, to szwalnia od początku do końca kupuje materiał i potem zamienia go w ciuchy na podstawie projektów, które od takiej firmy fast fashion czy ultra fast fashion dostaje. W związku z tym ulokowanie materiału gdzieś, gdzie był zupełnie niedostępny dla szyjących, <laughs> dla szwalni, dla miejsc, w których powinien być yy, wykorzystany, wydaje mi się jakimś kolejnym absurdem, który zupełnie w żaden sposób w ogóle nie, nie przemawia do mnie, nie jestem w stanie znaleźć logiki w decyzjach, które zostały podjęte, aby właśnie w ten sposób ten biznes zorganizować. I teoretycznie firma twierdziła, że jest ulokowana w Szwecji, jako że to właśnie tam jest lepszy dostęp do różnego rodzaju źródeł odnawialnej energii, dzięki temu ich produkcja może być jeszcze bardziej zrównoważona. Jednak po pierwsze, jako że Chiny i Indie nawet ostatnio też są pionierami na rynku energii zielonej i można by było łatwo znaleźć takie miejsca, w których rzeczywiście ta odnawialna energia tam jest dostępna, to jeszcze dodatkowo jest to też dla mnie takie dziwne myślenie, które, no nie wiem, też bardzo ciężko mi jest sobie wytłumaczyć. Od, spodziewałabym się od firm zrównoważonych, że właśnie będą wychodzić na rynki, które w tym momencie już są zdominowane przez przemysł tekstylny i na przykład właśnie w związku z tym będą pojawiać się w Indiach, w Chinach, w Bangladeszu i tak dalej i to tam oferować te lepsze warunki dla ludzi, którzy już na tekstyliach się znają. No nie wiem, dziwnie to ze mną jakoś tak leży, zwłaszcza że też dodatkowo mam informację na temat tego, że to właśnie w Indiach jest cała infrastruktura recyklingu różnego rodzaju materiałów i możliwe, że ja na przykład, gdybym miała tego typu firmę, to zdecydowałabym się tam w okolicy tych wszystkich innych miejsc, które już materiały recyklingują, jakoś się ulokować, tak aby wszyscy ci, którzy z materiałów z recyklingu chcieliby korzystać, mogli do mnie uderzyć, kiedy tylko chcę.
No ale oni nie zdecydowali się tego zrobić. Nie chcieli być w Indiach, nie chcieli być w Chinach, chcieli być w Skandynawii. Pośród innych powodów, dla których właśnie w tej Skandynawii chcieli pozostać, były ponoć wymagania ich inwestorów, ponieważ jednym z inwestorów w renewcell był H and M i też właśnie ponoć może ewentualnie to oni mieli jakieś say-so i może oni zdecydowali, że chcą, aby ta firma w Skandynawii pozostała. Zapomniałam tutaj dodać, ale tutaj też pojawia się pytanie, czy bankructwo renewcell nie jest powiązane z tym, że zmienił się C E O w H and M, bo jak wiemy wcześniej C E O była pani Helena, która była od zrównoważonego rozwoju panią i która była nastawiona na wszystkie te zrównoważone technologie. Teraz nowy C E O już ogłosił, że będzie starał się raczej gonić ultra fast fashion i że będzie raczej stawiał na, wiecie, no sprzedaż, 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 sprzedaż. No więc możliwe, że też to bankructwo renewcell było w jakiś tam sposób powiązane po prostu z rzeczami, które w jakiś tam sposób były od nich nie do końca zależne. No ale tak czy siak wszystko to, co wcześniej powiedziałam, uważam, że nadal jest istotne i ważne. No jednak tak czy siak, wydaje mi się, że to był taki od razu strzał w kolano, od razu powód, dla którego no właśnie ta zrównoważona alternatywa nie miała szansy w żaden sposób na rynku mody zaistnieć. No i mówiąc o tym właśnie, wydaje mi się, że warto nawiązać do wszystkich innych inicjatyw, które raz po raz się pojawiają, a jednak cały czas nie stają się popularne, a jednak są niewystarczająco dostępne dla mody fast fashion, ultra fast fashion, czy nawet tradycyjnej mody zrównoważonej, takiej bardziej. No bo właśnie, nie wiem, czy słyszeliście o materiale y, jakimś takim niby skórze, ale z ananasa, niby skóra, ale z jabłka. Raz po raz słyszymy, że jakaś tam jedna czy dwie sztuki odzieży tego typu pojawi się czy w fast fashion, czy w innych miejscach, jednak potem ten pomysł zanika, potem już w ogóle nikt o tym nie pamięta, a my nadal wszyscy musimy ubierać się albo to w P W C, czy tam jak to się nazywa, ta, ta ekoskórka w ogóle jakaś straszna, która się peelinguje później i absolutnie nie nadaje się do długotrwałego użytku, albo jesteśmy skazani po prostu na kupowanie czegoś ze skóry naturalnej, która również wiemy, że w-, na rynku fast fashion czy ultra fast fashion na pewno nie pochodzi ze zrównoważonej produkcji. W związku z tym na przykład ja decyduję się kupować skórę tylko na rynku wtórnym, no ale już nie o tym rozmawiamy. Chodzi mi o to, że pojawiają się raz po raz takie inicjatywy, właśnie jak renewcell czy inne, które wydają się idealne, które wydają się świetne, a jednak w żaden sposób nie są w stanie być wprowadzonymi w życie. Możliwe, że właśnie ze względu na to, iż już na starcie stawia się je w sytuacji, w której nie są w żaden sposób dostępne dla przemysłu, który działa w taki sposób, jaki działa i też właśnie w związku z tym no, no, są po prostu skazane na porażkę.
Tutaj na kanale wspominaliśmy już wiele razy, że jest świat produkujący i jest świat konsumujący i też właśnie w związku z tym wydaje mi się jakimś takim totalnym absurdem próba wymieszania świata konsumującego i produkującego od takiej, może powiedziałabym, strony, ponieważ jednak jeśli chce się osiągnąć sukces na rynku, to trzeba w jakiś sposób wpisać się w normy tego rynku i też właśnie jeśli chce się recyklingować materiały, jeśli chce się tworzyć jakieś nowatorskie materiały z grzybów, ananasów, jabłek czy innych tego typu rzeczy, to powinno się ulokować swoją produkcję tam, gdzie ta produkcja jest potrzebną, tam, gdzie ta produkcja może być wykorzystaną, tam, gdzie ta produkcja ma sens, a nie gdzieś po prostu w jakimś miejscu, no nie wiem, totalnie, totalnie bez sensu. I zastanawiając się nad tym, czemu tak jest, ciężko mi jest nie pomyśleć o książce How Europe Underdeveloped Africa, którą omawialiśmy z moimi subskrybentami, którzy są zapisani na kanale jako taki materiał bonusowy, bo, bo co miesiąc daję taki materiał bonusowy dla osób, które płacą tutaj jako członkowie na kanale. I omawialiśmy właśnie niechęć świata konsumującego do dzielenia się technologiami ze światem produkującym, tak aby te technologie nie mogły być skradzione i potem wykorzystane w celu zarabiania pieniędzy w tym miejscu, gdzie się produkuje, bo ten świat produkujący ma być biedniejszy. I patrząc na to z tej perspektywy, powiem Wam, że ciężko mi jest nie myśleć o tym, iż firmy typu właśnie renewcell nie chcą dzielić się tą technologią z tym światem produkującym, ponieważ boją się, że ta technologia zostanie skradziona. Jednakowoż też tym samym sprawiając, że coraz bardziej i bardziej jesteśmy, jeśli chodzi o modę, o naszą konsumpcję mody, o produkcję mody i tak dalej. Wydaje mi się, że żeby te wszystkie źródła recyklingowanych materiałów, czy jakichś właśnie nowatorskich materiałów odniosły trochę więcej sensu, potrzebne by nam było jednak, aby ludzie, którzy je wynajdują, nie tak bardzo chcieli zatrzymać ich te, wiecie, przepisy <laughs> czy ich technologie tylko i wyłącznie dla siebie, żeby jednak decydowali się dzielić nimi trochę bardziej z całym światem, bo czyż nie lepiej by było dla nich, gdyby zarabiali na tej technologii, nawet gdyby jakąś częścią zysków tej, z tej technologii musieliby się dzielić z innymi fabrykami w Indiach, które by tą technologię podchwyciły. No, no niż być w takiej sytuacji, w jakiej są teraz, czyli po prostu totalnie zbankrutowali i najprawdopodobniej ich produkt już nigdy nie będzie mógł wykorzy- być wykorzystany przez nikogo, bo nie wiem, jakie tam mają patenty i umowy inne popodpisywane i tak dalej. No więc taka to była trochę gadka, szmatka na ten temat. Bardzo dużo moich przemyśleń, może mniej trochę danych, ale jestem ciekawa też waszych opinii na ten temat. Czy wy również macie wrażenie, że często ta moda, zrównoważona moda jest skonstruowana w taki sposób właśnie, żeby nie trafić jednak do klientów? Czy wy również macie wrażenie, że ta niechęć do dzielenia się te technologiami tak naprawdę przynosi nam więcej szkody niż korzyści, również nawet tym firmom, które, które właśnie te technologie zatrzymują dla siebie i nie chcą się nimi dzielić?
Dajcie mi znać w komentarzach, a tymczasem mega Wam dziękuję, że interesujecie się tymi tematami, bo to jest super świetnie, że jest nas coraz więcej i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!